Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na recenzję. Myślałem, że dzisiaj puszczę kolejną prezentację komputera, ale bardzo zależało, słuchajcie, firmie Blitzwolf na opublikowaniu recenzji ich głośnika, który dotarł do mnie do testów. To jest model BF4. Jak pamiętacie, jeżeli nie, to zapraszam poszukać. Ja już testowałem z ich głośników BF3. Natomiast BF3 różniła się przede wszystkim tym od BF4, że sam głośnik troszeczkę mniejszy, ciupkę słabszy, ale przede wszystkim BF3 to była konstrukcja, która była przemyślana, zaprojektowana w celu używania jej, powiedzmy, gdzieś w terenie, w bardziej ekstremalnych warunkach, stąd wodoodporność, pyłoodporność. BF4 to już taki klasyczny głośnik Bluetooth, bardziej elegancki, nawet bym powiedział zdecydowanie bardziej elegancki, zaraz przyjrzymy mu się bliżej. On już nie ma takiej wodoodporności, nie ma już pyłoodporności, natomiast jest troszeczkę mocniejszy. No i jeżeli chodzi o jakość dźwięku, no właśnie, to kilka słów za chwilę, a teraz zobaczmy, jak wygląda sama konstrukcja, co tutaj mamy za przyciski, co tutaj mamy za funkcje. Nie wiem dlaczego, ale po zdjęciach myślałem, że BF4 jest sporo większa przede wszystkim od BF3, a tak nie jest. Głośnik ma inne wymiary, natomiast zobaczcie, raptem jego długość to 20 cm. Myślę, że to jest doskonale widoczne, więc nie jest to jakiś duży głośnik. Jeżeli chodzi o budowę, ona w części wykonana jest ze szczotkowanego aluminium, w części z tworzywa, w części stali, troszeczkę gumy. Tutaj jest na przykład cała ta nóżka, tak naprawdę. Tu są jeszcze cztery takie wypustki, ale całość jest nóżką. To jest guma, która zapobiega ślizganiu się przede wszystkim głośnika po blacie, ale także tutaj eliminuje przenoszenie wibracji podczas pracy. Mamy logo Blitzwolf, są przyciski. Tutaj macie przycisk słuchaweczki, ponieważ poza funkcją głośnika Bluetooth możemy oczywiście również prowadzić rozmowy telefoniczne z jego wykorzystaniem. Mamy wejście umożliwiające nam podłączenie telefonu na przykład przewodowo, tak, czyli pół milimetrowy mini jack, natomiast przewodu nie ma w zestawie. Standardowe złącze micro USB do ładowania, do zasilania tego głośnika i mały włącznik, wyłącznik. Głośnik sobie włączymy od razu. Tutaj na topie, zobaczcie, zaraz zaświeci nam się lampeczka. Ona w tej chwili mrugała przez chwilę na zielono, teraz mruga na niebiesko. To sygnalizuje, że wyszukuje urządzenia. Za chwilę go sobie połączę z telefonem, także jeszcze chwila. Jeżeli chodzi o moc tego głośnika, to jest głośnik stereo. Tutaj mam jeden głośnik, tutaj mamy drugi głośnik. Być może troszeczkę przez tą siateczkę, która jest dosyć gęsta, coś widać. 2 razy 10 W w RMS-ie.
Ale to nie wszystko, ponieważ tu na froncie, jak i z tyłu widać membrany pasywne, które oczywiście pozytywnie wpływają na bas. Jeżeli chodzi o parowanie samego głośnika z telefonem, to odbywa się to tradycyjnie, tutaj żadnych wymysłów nie ma, głośnik nie obsługuje NFC, więc przez NFC sobie go nie sparujemy. No i jeżeli chodzi o jakość dźwięku, to może na początek króciutka dosłownie prezentacja, a potem kilka słów wrażeń odnośnie użytkowania już tego głośnika, czasu pracy na baterii, bo to też dosyć istotna kwestia, czy czasu ładowania. W smartfonie głośnik jest oznaczony jako BW-F4 i po połączeniu dioda świeci się światłem stałym na niebiesko.
You've got a hold of me, don't even know your power. I stand.
Don't need dollar bills to have fun tonight. I don't need no money. You have the bravest heart, the strongest emotion.
Moi drodzy, oczywiście taki bardzo ogólny, to nawet test chyba nie można nazwać, dźwięku nie da Wam jakiegoś mocnego pojęcia, dużego pojęcia o tym, jak faktycznie ten głośnik gra. Więc tutaj niestety, ale musicie zdać się, mimo tego, że słyszeliście go w akcji, na moją opinię na temat tego głośnika. I muszę przyznać, że jestem nim bardzo pozytywnie zaskoczony. Gra lepiej niż F3, natomiast przede wszystkim gra lepiej w paśmie tonów niskich. I tu faktycznie można mówić o basie, podobnie jak w przypadku F3, ale tutaj on jest pełniejszy, on jest nieco głębszy. Cały czas mówię jak na głośnik Bluetooth, jak na malutki głośnik Bluetooth, bo najczęściej tego basu nie ma wcale albo jest symboliczny, a tutaj da się z przyjemnością muzyki posłuchać. No oczywiście nie czarujmy się, nie ma co liczyć na jakieś głębokie basy, które sprawdzą się w muzyce chociażby symfonicznej. No, tego tutaj nie ma, tego tutaj nie uświadczycie, ale jak na głośnik do takiej muzyki powiedzmy rozrywkowej sprawdzi się idealnie. Jest świetnie wykonany, to jest jego niewątpliwa zaleta. Może myślę się podobać, bo design jest taki dosyć klasyczny. Ja taki design lubię i on sprawdzi się praktycznie w każdym wnętrzu, zarówno takim starym, urządzonym w starym stylu, jak i nowoczesnym. Jeżeli chodzi o pozostałe pasmo, no to tutaj zarówno w tym zakresie tonów średnich, jak i wysokich głośnik gra bardzo poprawnie. Przede wszystkim zaskoczyła mnie wysoka czystość dźwięku.
Byłem wręcz zszokowany, bo dźwięk naprawdę jest czysty, szczegółowy, da się usłyszeć to stereo i gra bardzo przyjemnie dla ucha. Nie jest głośnikiem, który męczy, można go naprawdę wiele godzin słuchać. No i tak powoli płynnie przechodzimy sobie do czasu pracy na baterii. W zależności od warunków, w jakich będzie użytkowany, od intensywności dźwięku, możecie liczyć nawet na ze spokojem ponad 10 godzin pracy tego głośnika. Natomiast jeżeli zrobicie sobie głośność na maksa, będzie non-stop używany jeszcze gdzieś w jakichś niesprzyjających warunkach, powiedzmy troszeczkę zimniej chociażby, no to w tym momencie ten czas pracy skraca się do mniej więcej 6-7 godzin. Jeżeli chodzi o czas ładowania, to na razie ten głośnik ładowałem dwukrotnie, tak żeby sprawdzić przede wszystkim, jak on długo na tej baterii ciągnie. I powiem tak, nie mierzyłem z żadnym stoperem tego czasu ładowania, natomiast jak podłączyłem sobie go w pracy rano około godziny 8, to już gdzieś mniej więcej około godziny 12, 13 był w pełni naładowany. Ładowanie sygnalizuje oczywiście ta sama dioda, która informuje nas o połączeniu z Bluetooth czy też połączeniu liniowym. Wtedy świeci się na czerwono, kiedy głośnik jest w pełni naładowany, dioda po prostu gaśnie. Jeżeli chodzi o wykorzystanie tego głośnika jako systemu głośno mówiącego, to sprawdza się ok, natomiast czułość mikrofonu mogłaby być troszeczkę wyższa, bo jeżeli głośnik jest za daleko, no to niestety, ale trzeba troszeczkę ten głos podnieść, żeby słuchacz mógł nas wyraźnie słyszeć. W mojej ocenie jest to bardzo ciekawa konstrukcja. O tym, czy warta wyboru, czy nie, myślę, że tak naprawdę może zadecydować cena, a Wy cenę dzięki temu, że oglądacie tą recenzję, macie jeszcze niższą, ponieważ w opisie filmu jest kod rabatowy do strony, z której ten głośnik możecie zamówić. Jeżeli jesteście nim zainteresowani, warto z kodu skorzystać, zawsze jest parę groszy taniej. Jeżeli chodzi o czas oczekiwania na ten głośnik, nie chcę Was skłamać, ale on jest chyba wysyłany był z Holandii, bo przyszedł do mnie dosyć szybko, tam w granicy niecałego nawet tygodnia. Słuchajcie, jeżeli macie jakieś pytania odnośnie tego głośnika, to piszcie śmiało w komentarzach. Ja na sam koniec jeszcze tylko dodam, że na wyposażeniu znajdziecie tylko i wyłącznie przewód USB, mikro USB do ładowania, natomiast musicie sobie skorzystać z ładowarki modułowej, na przykład od Waszych smartfonów. Słuchajcie, ode mnie to jest na tyle. Ja serdecznie dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w następnych filmach. Pamiętajcie, że link do sklepu, gdzie BF4 możecie kupić oraz kod rabatowy znajdziecie w opisie tego filmu. Ode mnie na tyle. Dzięki za uwagę. Cześć, hej.